Cześć YouTube. Jesteśmy w Parku Szczęśliwickim i chcemy Was zaprosić na Sopot i powiedzieć dokładniej, co będzie w Sopocie w tym roku. Także zaczynamy od lewej, Ponczek.
Widzimy się w Sopocie już 14, gdzie chłopaki będą mieli weryfikację. Seba, Robur, Saker. Potem są zawody bikini, myślę, że też obejrzymy, ale główne wydarzenie będzie w sobotę.
I męska sylwetka. Męska jeszcze.
Bikini, tak? Bikini męska.
I męska sylwetka.
Nasze większe stoisko i główna impreza będzie y, w sobotę dla nas, czyli 15.
Też ma też do przodu.
W sobotę zapraszamy na godzinę 10 pod scenę. My będziemy ze stoiskiem, u nas na stoisku będą fajne rzeczy, będą też wojny dzików, także wyciskanie, podciąganie i py- dipy na poręczach. E, Robimy zawody przez e, cały dzień.
No i generalnie od piątku mamy stoisko, nie?
Tak, w piątek, ale w piątek y, nie będziemy dużego stoiska robić.
Piątek też. Ja jeszcze dodam, że będzie też można nabyć fajne jedzonko u nas na stoisku, coś czego jeszcze nie było. Będzie sernik niskokaloryczny, niskotłuszczowy. Yy... Ale ja się wiesz.
Kiedy było?
Dobra, jeszcze raz.
Nisko tłuszczowy.
To jeszcze dodam, że na naszym stoisku będzie do nabycia również fajne jedzonko, będą serniki, będą ciastka. Yy, Będą takie fajne, fit, dietetyczne powiedzmy, także każdy, kto jeszcze trzyma kalorie na wakacje, współczuję, bo ja już wtedy będę kończył na szczęście, yy, to będzie mógł sobie fajnie zjeść. yy, Właśnie pierwszy raz u nas na stoisku. Zapraszam.
No i co? Plaża. Po zawodach e, chcemy się spotkać z wami na plaży i zrobić pamiątkowe zdjęcie. Em, co będzie na plaży oprócz zdjęcia? Pogadamy sobie. Także nie uciekajcie, po zawodach plaża.
I pokażemy i ocenimy formy, które przygotowali wszyscy na Sopot.
Dokładnie.
Bo wszyscy docinali na Sopot w tym roku i sądzę, że to będzie największy Sopot dotychczas.
Mhm. I po prostu zweryfikujemy, czy jesteście ulani, czy nie na plaży.
I musimy przebić tą fotę, która jest y, w tle wydarzenia, żeby było więcej ludzi, więc bez opierdalania zapraszamy na tą fotę, nie?
Tak.
Ma być ogień.
No.
Okej, w niedzielę w Zatoce Sztuki, czyli zaraz przy Molo, jest takie fajne miejsce. Y, Zorganizowaliśmy dla Was y, właśnie wydarzenie. Będą to trzy wykłady. Będziemy ja z owcą, później będzie Szmeks i później będzie jeszcze Jacek Bilczyński, więc y, no naprawdę mamy fajną ekipę. Y, Tematy wykładów będą już w wydarzeniu. W każdym razie od 12 do 15 w niedzielę zapraszamy y, właśnie na te wykłady. Jeśli chodzi o wstęp, to tu zostawiam głos Ponczkowi.
Ze względu na to, że nie wiedzieliśmy jak ugryźć sprawę, żeby przekazywać wiedzę za darmo, a jednocześnie, żeby nie zapisały się osoby, które potem jednak nie dojadą, pomyśleliśmy, że zrobimy to w formie biletów, ale cały zysk, cały dochód z tych biletów będzie przekazany na cele charytatywne, które też y, później, później wszystkie szczegóły ogłosimy.
No, A robimy to z tego względu, że po prostu mamy ograniczenie miejsc, będzie 300 osób mogło, 200 z hakiem osób będzie mogło wejść, więc no musimy zrobić tak, że jak ktoś sobie zarezerwuje to miejsce, to żeby rzeczywiście był.
200 z hakiem raczej. No.
Mhm.
Yy, No stąd taki, no będzie to mała kwota, zapewni wszystkim ten komfort, że każdy będzie miał to swoje miejsce.
Tak, no jeszcze dodajmy, że dla każdego czeka opaska Złotego Dzika i nie będzie ona do zdobycia e, na naszym sklepie i nie do kupienia, tak.
Tak. Nie do kupienia. Będzie tylko i wyłącznie tego dnia, także każdy, kto y, przyjdzie na te wykłady, dostaje właśnie unikatową opaskę Złotego Dzika. Już nigdy nie będzie dostępna y, do kupienia.
Tak jest. To znaczy może na i do, kup- do kupienia
Do kupienia.
Tylko na eventach, nie?
nie, ewentualnie na eventach.
Na tego typu wydarzenia. Jo.
Robur.
Zapraszam Lazar Kurwanson.
Proszę.
Zajebiste zakończenie.
Głodny w chuj.
Robur, co myślisz o swojej formie? No, okno dzisiaj otworzę pół godziny później, ziemniaki dosole. Później kupiłem 7 kg ogórków konserwowych.
Kilogram ogórków.
Jakich? Nie, ty jakoś tak fajnie je nazwałeś.
Nie mogę się doczekać.
Ogórków gruntowych.
Ogórki gruntowe.
Gruntowych. No, to jest.
Kurwa.
Cienkie, długie, najlepsze, polecam.
Robert, kiedy następny start? No, 7 kg ogórków gruntowych. Zacznę okno dzisiaj trochę później. Trochę mnie zasysa, ale poczeka.
Dobra. Śmieszne, ale dawaj, spierdalamy, bo ja nie wiem, czy to nie zbiera się na warszawski deszcz.
No, lecimy. Nie, dzisiaj ma nie być podobno. Lecimy. Do zobaczenia w Sopocie. Git. Dziękujemy Ci za pomoc.
Tu gdzieś balast taki leży, że koniec.